Witam, witam, witam serdecznie wszystkie osoby spoza znaku lwa. To będzie dla Was czytanko na grudzień 2025. Ostatni miesiąc, nie? Tego roku. Kończy się ten rok. Zobaczymy, jak tu dla Was, drogie lwy, będzie ten miesiąc wyglądał. Ja zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrypcji kanału, byście byli na bieżąco z filmikami, które nagrywam. Jeśli potrzebujecie czytania prywatnego, maila macie pod spodem. Jeśli chcecie wesprzeć mój kanał, też tam wszystko dane jest pod filmem. No dobrze, zobaczmy. Wiecie, to będzie taki wgląd, jak ten grudzień będzie mniej więcej wyglądał, bo grudzień jest też długim miesiącem. I święta, i Sylwester. Czytania są tygodniowe, na pełnię, na nów, więc no. Co dla Was, lwy? Ok, mamy szóstkę mieczy. Mamy poczucie winy, łomatko, miecze, miecze, miecze. No i? Okej, i stres. Dużo stresu, dużo stresu. Dużo myślenia, dużo poczucia takiego. Wyjść poza iluzję. Tu jest sąd ostateczny w tle. Więc trzeba będzie tu zakończyć jakieś sprawy, które już czas zakończyć. Jak to grudzień, jakieś opłaty, jakieś niedokończone sprawy, jakieś rozliczenia, jakieś tam sprawy, które trzeba domknąć i wyjść poza iluzję naprawdę. I to może być dla Was ogromnym obciążeniem i może to dla Was być takim stresem, nie? I poczuciem winy, że kurczę, zapomniałem, o kurczę, a mogłem wcześniej, a mogłem to, a mogłem tamto. Jest jakiś taki aspekt właśnie poczucia stresu. Zobaczymy, co tu będzie ważne. No. Co tu ważne będzie dla lwa w tym miesiącu, w grudniu 2025. Zobaczmy. Aha. No i mocno się tu pokazuje ten aspekt takiego właśnie stresu. Słuchajcie, tak naprawdę tu jest szóstka mieczy. Ja myślę, szóstka mieczy, ósemka mieczy i siódemka, 6, 7, 8. Nie?
Nie ma wielkich arkan, więc sobie z tym poradzicie, jakby nie patrzył. Bo jest to jakieś obciążenie, przeciążenie. Jest tu też czas, aby w tym grudniu to wszystko, co macie do załatwienia, co powoduje wam jakiś ciężar, jakiś ból, jakieś niedokończone sprawy. Jest tu aspekt tego, że można to zrobić. Bo wy myślicie, że nie dacie rady, bo wy myślicie, że ojej, wszystko na mojej głowie, tego nie mogłam, tego nie mogłem, tego nie mogę. Poczucie winy, poczucie, że nie dam rady, że nie widzę jakiegoś takiego wyjścia z tego. Jest wyjście. Jest po prostu czas, żeby zrzucić ten dobry miesiąc, zrzucić to wszystko ze swoich barków, nie? I zmienić myślenie, bo to jest nastawienie, a myślenie, słuchajcie, często jest zgubne, bo my myślimy, a w rzeczywistości wygląda całkiem inaczej niż my myślimy. Nie zawsze to, co myślimy, tak jest. Nie? Bo tu jest siódemka buław, która mówi, że ja tu nie pozwolę, ja tu stawiam granice, ja tu jestem asertywny, bo coś sprawia mi stres, bo coś mnie denerwuje, bo coś mi tutaj ciśnienie podnosi. Mocno stresuje, bo jest wszystkiego za dużo. Ale siódemka buław jest taką właśnie energią w tarocie, że ten stres możemy opanować poprzez asertywność. Dość, mówię dość. Ileż można. Nie? Zwróćcie uwagę w grudniu. Dlaczego wy macie takie poczucie winy? Dlaczego wam się wydaje, że wy nie możecie wyjść z jakiegoś ciężaru? Dlaczego wy? Przecież to wszystko jest do zrobienia. To jest tylko wasze takie nastawienie umysłu i takie myślenie, a przecież można być asertywnym, postawić granice. Macie dobrą pozycję, możecie, to jest wasza energia i mogę bronić, macie tu siłę, żeby to opanować, nie? I co my mamy? Mamy tutaj postać, która nie? Jest jakby w takiej energii rezygnacji, jest w energii niedostatku. To może być niedostatek z powodu materii albo po prostu waszych emocji. Tu jest takie i ważne w tym miesiącu, że wy macie poczucie, jakbyście byli w jakiejś ślepej uliczce, bezbronni, niekochani, poczucie kryzysu.
I tak jak mówiłam, tutaj należałoby się skupić na tym, co mogę zrobić. Co mogę zrobić, bo tu normalnie energia spada. Nie? Nie mam siły. I to jestem bezradna, nic nie mogę zrobić. Nie, kochani, możecie, możecie. To, co was tutaj bardzo tak przybija, to, co jest takie obciążające, wy możecie po prostu wyjść z tego. To jest takie odczuwanie energetyczne, emocjonalne, materialne w jakiejś kwestii, nie? Ale zobaczymy sobie, jak tu wyglądają finanse i praca, dobra? No. Wiecie, tu jest w tle poza iluzję, więc wyjdźcie spoza iluzji właśnie. No, wyjdźcie spoza iluzji, nie bądźcie w tej iluzji, że ja nie mogę, że nie dam rady. No, dasz radę. Są jakieś sprawy do domknięcia, zamknięcia i wtedy wyjdziecie, no, z takim odrodzeniem się, nie? Bo to jest sąd ostateczny, czyli odradzam się na nowo. Dobra, praca, finanse dla znaku lwa. Jak tu będzie wyglądał ten grudzień? Praca, finanse. No i znowu mamy sąd ostateczny, podwójnie. No, trzy miecze. Piątka kielichów. No naprawdę, w tej pracy, finansach może być różnie. Mamy tu króla kielichów, ale w tle jest 9 monet. Czyli nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Słuchajcie. No i tak jak mówiłam, sąd ostateczny, sprawy, sprawy z przeszłości, sprawy, które nie zostały jeszcze dokończone, zakończone, wydatki, niespodziewane jakieś sprawy związane z pracą, z finansami, z zakupami, z opłatami. Nie? To wszystko boli, bo trzeba to wyrównać, bo trzeba coś zapłacić, bo trzeba tutaj wydać. I tu jakieś wieści przychodzą i to was mocno rozczarowuje. Jest tu żałoba, poczucie takiego, że to nie miało tak być. Nie? To miało być inaczej. Jest tutaj też Jakaś kwestia takiego osoby, postaci, która może wam pomóc. Jest tutaj też doprowadzenie tych emocji swoich do takiego stanu przestać się bać, ale też i takiego spokoju. Nie? Jest tu ktoś, kto może wam pomóc. Wy jesteście, tak, dochodzicie do wniosku, ból, rozterki i tak dalej, że tu nie ma się czego bać, ja sobie z tym poradzę. Panuję nad emocjami, bo tu jest emocje, które powodują w was żal, smutek z powodu, nie wiem, zakończenia jakiejś umowy, zakończenia, doprowadzenia jakichś trudnych spraw do rozliczenia się, tak? No tu trzeba się rozliczyć. Sąd ostateczny, rozlicz się, zamknij to. I dla was to jest trudne, nie? Trudne. Może niektórzy mają braki finansowe, tak? Może niektórzy mają tutaj jakieś sprawy, które trzeba załatwić, dokończyć, rozliczyć, zamknąć, podomykać, nie? I to jest konieczne i to widać. Nie pójdzie tak, jak wy byście chcieli, ale jeśli ty rozpoznasz, dlaczego tak jest, zrozumiesz, dlaczego tak jest i otrząśniesz się z emocji, czyli uspokoisz je, wtedy wyjdzie, że jednak możesz. Dużo tu jest takich energii, poczucia, że no nie po mojej myśli, nie? Ale dziewiątka monet mówi, no ej, chciałeś może coś spełnić i ci nie wychodzi, bo są jakieś inne sytuacje. Chciałeś tutaj zainwestować w siebie, drogi lwie. No i to też nie jest po twojej myśli, nie? Więc są tu jakieś sprawy związane z tym, że sobie zapracowałeś, że sobie gdzieś zaplanowałeś, że coś chciałeś sfinalizować, a to nie wygląda tak, jak ty chciałeś czy chciałaś. Bo są jakieś dodatkowe opłaty, bo są święta, bo jest Sylwester, bo jeszcze coś tu się pojawia takiego, co daje poczucie rozczarowania, smutku, bólu. Summa summarum, nie możemy tego po prostu gdzieś tam pod dywan chować, tylko uspokoić te emocje, dojrzeć do nich, przestać się bać i spróbować je po prostu w jakiś sposób rozliczyć, dokończyć.
No. Jest tu też, jeżeli szukasz pracy, nie? Grudzień taki, nie do końca, ale ten król jest dobrym pomocnikiem, doradcą, więc może jest jakaś osoba, która mogłaby wam w tej kwestii pomóc. Nie? Pomóc. No. No nie, nie będzie to takie łatwe, powiem wam. Dobrze, zobaczmy. Miłość, relacje. Będzie ciężki trochę ten miesiąc. No dobra, zobaczmy. Relacje, miłość. Co dla znaku lwa na grudzień 2025. Co dla was? Miłość, relacje. Królowa mieczy, czwórka buław, królowa denarów, może jeszcze jedną i trójka monet. No. Kochankowie w tle. No, czyli miłość, miłość. Miłość do tego, co robisz, miłość do przyjaciół, do rodziny, miłość do ludzi. Co tutaj jest, kochani, aspekt takiego jakiegoś zaproszenia, spokoju, decyzyjności i współpracy, nie? Poznania kogoś. No, bardzo dobre karty, jeśli chodzi o relacje, więc powiem tak. Jest tutaj jakieś jasne spojrzenie, jasna rozmowa, szczera z kimś, bo tu jest jakaś propozycja zaproszenia do życia, do domu, do celebracji, do zadowolenia. No i oczywiście jest tu jakieś nowe takie poczucie, że okej, zgadzam się, twardo stoję na ziemi, wiem, jak to zrobić, wiem, czego chcę i jest świetna współpraca. No. Dogadanie się z innymi, jest tu pomoc relacji. Jeżeli jesteś singielką, to może się tutaj pojawić jakaś osoba, która zaprosi cię do wspólnej jakby kontaktu, rozmów, internet, nie? Tutaj szczerej rozmowy, poznania się. Owszem, tu nie ma takiej nie wiadomo jakiej miłości. Kochankowie są w tle, czyli to ty będziesz decydować, ty dokonujesz wyboru, czy wchodzisz w to, czy nie. Nie? Więc relacje wszelkiego typu, przyjaźń, koleżeństwo, relacje rodzinne, tu jest bardzo dobry układ. Natomiast jeśli chodzi o to, czy dla tych singli, nie? To tutaj bym widziała właśnie jakieś takie dokonanie wyboru, nie? Ale najpierw muszę cię poznać, ale najpierw musimy szczerze porozmawiać i tutaj dochodzi do współpracy takiej, powiedziałabym, dość fajnej, opartej na takim twardym podłożu, nie? Tu nie ma ach, och, ale jest tu fajnie i bezpiecznie. O, może tak. Może tak. Dobrze, jedno przesłanko dla Was od duchowych przewodników dla znaku lwa. Powiedzcie mi tutaj, co dla nich, bo o nich jest ciężko tutaj, jakieś takie stresy, niskie energie. Co dla Was? Decyzja. No. I tu będą ważne decyzje. Decyzje w tym miesiącu, których będziecie musieli dokonać. Tak jak mówiłam. Decyzja, czy wchodzę w tą relację. Decyzja, czy rozliczam się z tym i zamykam jakiś etap, żeby uspokoić emocje. Tu ten stres, to wszystko, co mówiłam, tutaj widzicie, decyzja. Możesz stać w obliczu wielu wyborów i nie jesteś pewien, co zrobić. Odejść z pracy, czy zostać. Zakończyć związek, czy też nie. Przerwać, czy kontynuować jakiś twórczy projekt. Iść do pracy, czy zostać w domu z dziećmi. Życie to nieskończone pasmo wyborów, a robienie tego, co najlepsze, nigdy nie jest łatwe. Na szczęście twoje wyższe ja może pomóc ci w podejmowaniu trudnych decyzji, zwłaszcza jeśli zechcesz na razie odrzucić na bok niektóre z piłeczek, którymi żonglujesz. Żeby podejmować najlepsze decyzje, trzeba słuchać swego serca i zajmować się wyłącznie tym, co w tej chwili interesuje właśnie ciebie.
Skup się na priorytetach. To jest ta siódemka, nie? Która mówi o asertywności. Ja, nie? Ja. Skup się na priorytetach, które wzmacniają Twego ducha i nie pozwól, by przytłoczyły Cię żądania i oczekiwania innych. Poproś swe wyższe ja, by pomogło Ci wychwycić to, co wymaga teraz Twojej uwagi. Ufać sobie i nie bać się rozczarowań innych. Twoje wyższe ja zapewnia Cię, że to, co odsuwasz na bok, na dłuższą metę nie jest istotne, pomimo obecnego dramatyzmu sytuacji. Przesłanie dla Ciebie brzmi na grudzień: nie próbuj być wszystkim dla wszystkich. Jeszcze raz, nie próbuj być wszystkim dla wszystkich. To strata czasu, bo i tak ci się to nie uda. No proszę. Nie próbuj być wszystkim dla wszystkich. To strata czasu, bo i tak ci się to nie uda. Choćbyś nie wiem jak na głowie stawał, drogi lwie, droga lwico, nie uda ci się. <laughs> No. I tutaj jest właśnie ten ciężar i to wszystko jest tutaj powiedziane. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, pięknego grudnia. Pa, pa, do następnego.